Cześć! Z tej strony Filipo B i to jest y, poradnik, jak ułożyć kostkę Rubika trzy na trzy na trzy. To jest zwykła podstawowa kostka i, i to jest, i będę i pokażę, jak ułożyć sposobem L B L, lay, po, co oznacza layer by layer, czyli warstwa po warstwie. Więc zapraszam do poradnika. Najpierw trzeba się nauczyć notacji. Najpierw jest L. L, czyli le left, to jest lewa ścianka. Left. Jeżeli damy left prim, to jest prim, to jest przeciw wskazówkom zegara, czyli tak. Następny jest R. R też, to jest right. I też ze wskazówkami ze zegara. Wszystko ze wskazówkami zegara. Jak jest R prim, to przeciw wskazówkom zegara. Następny ruch to jest F. F to jest front. I też jest ze wskazówkami zegara i jest tak. F jest F prim, oczywiście to jest przeciw wskazówkom. Jest jeszcze U. I U to jest taki ruch. U jako up, czyli góra. Jest jeszcze U prim, czyli w drugą stronę, przeciw wskazówkom zegara. Te notacje mogą być z dwójką, czyli że wykonujemy je dwa razy. R i R, R dwa razy, R dwa i L i R prim dwa, dwa to jest to samo. Dobra, to, no to zaczynajmy. Najpierw, żeby ułożyć naszą kostkę Rubika, to trzeba ją pomieszać. Ok, jak mamy mieszaną kostkę Rubika, to zaczynamy pierwszy etap. Ja będę zaczynał układać od białej ścianki. Tobie też polecam, chyba że nie masz, to zaczynaj układać od której chcesz. Pierwszym krokiem będzie ułożenie krosa, czyli krzyża, na jej przeciwnej, czyli u mnie to akurat żółta. Jeżeli y, tu jest jeden cross, narożniki się nie liczą. Tutaj układamy tak, tutaj widzimy i tak, i czasami i nie możemy go tak włożyć, więc po prostu bierzemy bokiem, obracamy i tutaj gdzie jest wolne miejsce.
Tu jest to samo, tylko że ja pokażę. Lub może być na tutaj, tak, tak, to po prostu obkręcamy. Więc pierwszy etap zrobiony. Ułożenie krosa na przeciwnej warstwie. To jest kwiatek mlecz, taki jakby. I teraz musimy, patrzymy, biało-niebieski i szukamy niebieskiego. Tu nie jest niebieskiego centra, czyli środka. Nie, nie, nie i tak. No to go wkładamy tutaj, naprzeciwko. Teraz bierzemy następny, pomarańczowy jest. To go wkładamy. Teraz bierzemy ziel- po kolei zielony. To go wkładamy tutaj. Teraz czerwony. O, wkładamy go tutaj. I już y, mamy etap zakończony. Y, mamy ułożony kryos, czyli krzyż, z dobrymi, odpowiadającymi mu ściankami. Teraz możemy przejść do etapu drugiego. Drugi etap to jest włożenie narożników. Czyli bierzemy. Tutaj jest biały narożnik, biało-pomarańczowo-niebieski. Szukamy y, centra, środka, y, pomarańczowego i niebieskiego. Tu jest pomarańczowy, nie. Tu jest niebieski, nie. Idziemy dalej. Tu jest pomarańczowy, nie, a tu jest niebieski, tak. Patrzymy, tu jest pomarańczowy i tu jest niebieski, tego możemy włożyć. To już jest pierwszy algorytm, który, wy, y, który, wy, y, który wykonujemy, tylko ja tu wiem. R, R, U, R prime, U prime. R, U, R prime i U prime. Czasami wystarczy jeden raz, czasami dwa, czasami trzy, czasami pięć, sześć nie, ani wyżej, bo, bo sześć to wraca kostkę do takiego stanu, jak była. I wykonujemy. Nie wyszło. R, U, R prime, U prime siedzi. Teraz następny. Tu jest zielono-czerwony. Pomarańcz... O, ja wsadziłem przypadkowo ten inny. Tu jest czerwono-zielony. Szukamy czerwonego i zielonego. Jest, to znaleźliśmy. No to R, U, R prime, U prime nie wszedł. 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 R, U, R prime, U prime. I siedzi. Już mamy dwa narożniki. Dobrze, teraz następny. Ten jest zielono-pomarańczowy i jest w dobrym miejscu. I wykonujemy R, U, R prime, U prime, R, U, R prime, U prime, R, U, R prime, U prime. Wykonany. I tak samo z następnym.
Szybciej to zrobiłem, bo nie ma sensu to przedłużać. Już pewnie zrozumieliśmy cię, rozumieliście. I mamy już pierwszą ściankę ułożoną. Teraz następna yy, sprawa. Musimy ułożyć drugą warstwę. Ja zawsze jak nie umiałem układać kostki Rubika, się głowiłem. Jak można ułożyć drugą ściankę, żeby nie zepsuć tej ścianki, bo jak się zaczyna układać, to ona się psuje, więc... Ale na to też jest algorytm. Trzeba yy, znaleźć. Na przykład tu nam potrzebujemy wsadzić zielono-pomarańczowy. No to szukamy zielono-pomarańczowego. Tu jest zielono-czerwony. Nie ma, bo gdzieś indziej jest przypadkowo wsadzony. O, jest tutaj. No to patrzymy, tu jest akurat czerwono-zielony. Lub po prostu patrzymy jakiś który, tutaj i patrzymy, o. Więc wstawiamy go tak, żeby pasował tutaj. I teraz wykonujemy algorytm. Na lewo U prim, L prim, U, L, U, F, U prim, prim i F prim. Musiałem wężej, nie zmieściło mi się F prim. I widzicie, przewróciliśmy. On tak siedział, tak? I go przewróciliśmy. Teraz szukamy następnego. O, jest tutaj. Na lewo. To wykonujemy. Może tam pomogę wam skojarzyć. Odsuwamy, on się boi. Tutaj wychodzi i on teraz chce zaatakować, ale ten się tego boi. Ten leci dalej z tamtym białym. On się odsuwa, bo widzi, że uciekł. Ten wraca i się chowają i już są razem schowani. Takie, jakby ktoś chciał sobie skojarzyć. Następny, teraz na prawo. Na prawo to jest lustrzane odbicie na lewo. Czyli też odsuwamy, bo się boi, czyli U. Teraz R, bo ten się wysuwa. Ja. Teraz U prim, Y, R prim, U prim, F prim, U i F. To samo. Więc już mamy. Teraz następny. Tu jest na prawo, akurat to robimy U, R, U prim, R prim, U prim, F, U, F i zrobione. Ten, więc następna warstwa zrobiona. Jeszcze raz pokażę, tylko teraz przed kamerką, bo nie wiem, czy dobrze pokazywałem. To jest na prawo i na lewo. I mamy zrobione. Więc przechodzimy do następnego etapu. Ja teraz muszę tutaj przetasować, bo mam dobrze ułożony. Teraz mogą być cztery sytuacje. Al- albo jest sama kropka, taka, albo tu jest L, tu jest L, albo jest taka ciągła linia, albo jest od razu cały krzyż ułożony. Że jest tutaj jedna kropka lub na przykład są ułożone trzy, to znaczy, że coś pewnie się zepsuło, ale też tak może wystąpić, więc traktujemy jak nie cały, jak do którego ma najbliżej. Więc do tego dochodzi nowy algorytm, bo kostka Rubika sposobem L B L układa się prawie samymi algorytmami. I tu jest algorytm F, R, U, R, prim, U, prim, F, prim. I robię F, R, U, R, prim, U, prim, F, prim. I zrobiłem, nie zwracamy w ogóle uwagi na narożniki. I zrobiłem tą L-kę. I teraz tą L-kę trzymamy, jakby była dziewiąta zero zero na lewą i góra. I wykonujemy jeszcze raz ten algorytm. F, R, U, R, prim, U, prim, F, prim. Zrobiony.
Jeszcze raz, teraz jest kreska, to robimy na minus, nie może być słupek, minus. I jeszcze raz. F, R, U, R, prim, U, prim, F, prim. I mamy zrobiony krzyż. Teraz przechodzimy do następnego etapu, zwanego permutacją. Czyli szukamy jak najwięcej, żeby pasowało tutaj tych. Najczęściej są dwa. Mogą być od razu wszystkie, mogą nie być, yy, może być jeden, mogą być dwa. I patrz. O, udało mi się. Ja mam tutaj dwa. Mogą być naprzeciwko siebie. I jeżeli są naprzeciwko siebie, to dajemy je jako minus. Jeżeli są obok siebie, to jako pra, jako przód, znaczy jako przód i jako lewa. I teraz wykonujemy algorytm, który już będzie troszeczkę bardziej ciężki. Trzeba sobie zapisywać i starać się zapamiętywać. Więc następna karteczka i yy, zapamiętujemy. U, R, U dwa, czyli dwa razy, czyli coś takiego. Chwila. Yy, teraz R prim, U prim, R, U prim i R prim. Tu jest prim. I teraz przechodzimy do teraz, jak to robić. Robimy, jak tu widać. Tą kartkę wsunę i robię. U, R, U, U, R prim, U prim, R, U prim, przepraszam, U prim i R prim. I teraz patrzę, o, mam wszystkie spermutowane. To możemy przechodzić do następnego etapu. Następnym etapem będzie Yy, będzie permutowanie narożników, czyli wstawianie je we właściwe miejsce. Nie możemy obracać tą górną ścianką, bo nam się po prostu zepsuje, czyli trzymamy ją tak jak jest. I szukamy, czy jakiś narożnik jest na dobrym miejscu. Czyli po prostu jest na dobrym miejscu, ale jest obrócony. Ten ma zielony, ma żółty, ale nie ma czerwonego, to jest na złym. Ten ma czerwony, żółty, niebieski. To jest na dobrym. Ten jest na złym i ten jest na złym. Czasami się zdarza, że nie ma na, yy, na dobrym żadnego. To wykonujemy jakkolwiek. Aż będzie. I teraz u mnie akurat mam i trzymamy go tutaj. Yy, prawy dolny róg. I yy, robimy yy, algorytm. Ja wezmę następną kartkę, żeby napisać. I to jest mm, U, R, U prim, L prim, teraz U, R prim, mm, czujcie, U, to teraz U prim, prim i L. Teraz jak to wygląda? Ten narożnik, nie ruszamy go, czyli po prostu on się ucieka, yy, czyli wykonujemy yy, U, R, U prim, L prim, U, R prim, U prim, L. O, i u mnie już są wszyscy, nie, nie są wszystkie na dobrych miejscach. I jeszcze raz będzie trzeba wykonać, ale jak sobie skojarzyć, ten y, ucieka, y, bo się boi na y, tego, który teraz wyjdzie. Ten teraz y, ucieka, bo ten wyjdzie. I teraz cofamy, czyli po prostu tego wkładamy i tego wkładamy. Cofamy. I proszę, i już są wszystkie na y, dobrych miejscach, tylko źle obrócone. Czyli możemy wejść, przejść do następnego etapu. Mogę przykleić z powrotem tą kartkę, tak, która już była, yy, ta pierwsza. Yy, musimy obrócić kostkę Rubika do góry nogami. I ej, Ops, bo nie mam wszystkich dobrze narożników. To muszę jeszcze raz wykonać. Ok, mam. Yy, teraz mamy następny etap, czyli obracamy kostkę Rubika i wykonujemy sexy move'a, czyli ten na narożniki. I wykonujemy go yy, na tym narożniku, na którym mamy wsadzić. Czyli ten chcemy obrócić, no to yy, wykonujemy jeden raz, drugi raz, trzeci raz, czwarty raz. Siedzi. Teraz obracamy warstwę dolną i tego wkładamy. Pierwszy raz, drugi raz i siedzi. Ja tu zapiszę cztery, ten pierwszy był, drugi był dwa. Teraz wkładamy następny i patrzcie, jeden, dwa, trzy, cztery. I następny to był, ten był cztery. To nieważne, nie musicie zapisywać. I, w, i wkładamy następny. jeden, dwa. I kostka Rubika ułożony na i dwa. I zobaczcie, z tych dwóch pierwszych było sześć i z tych dwóch było sześć. Mamy ułożoną kostkę Rubika i wam pokażę. Sexy Move wykonujemy sześć razy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Widzicie? A ten był dwa razy sześć. I czyli zrobiliśmy, ułożyliśmy kostkę Rubika, tak właśnie. Możemy u-, zrobić jakikolwiek wzorek. Yy, jakikolwiek wzorek, szachownicę przykładowo i wykonujemy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i szachownica nadal jest. Sexy Move tak działa, tak jest stworzony. W sumie kostka Rubika tak jest stworzona. Więc dzięki za oglądanie. Jeżeli się spodobało, zalajkuj z, y, odcinek, napisz w komentarzu, co mogę z, y, robić w następnym odcinku. No i to by było na tyle. Trzymaj się. Do zobaczenia. No. I hej!